O tej śmiertce, ale jeszcze przeczytam.
O śmiertce.
O śmiertce, no. Kostucha, nie się to nazywał. Im schönsten Wiesengrunde ist meine Heimathaus. Da zog ich manche Stunde ins Tal hinaus. Dich, mein stilles Tal, grüß ich tausendmal. Da zog ich manche Stunde ins Tal hinaus. Nun aus dem Tal jetzt scheiden, wo alles Lust und Klang. Das ist mein herbstes Leiden, mein letzter Gang. Dich, mein stilles Tal, grüß ich tausendmal. Das ist mein herbstes Leiden, mein schwerster Gang. Sterb ich im Talesgrunde, will ich begraben sein. Singt mir zur letzten Stunde beim Abendschein. Dir, mein stilles Tal, grüß zum letzten Mal, singt mir zur letzten Stunde beim Abendschein. To też ma ino trzy zwrotki, że w najpiękniejszym na łąkach, w moim miejscu, w mojej ojczyźnie, gdzie mój dom stoi, poszedłem sobie gdzieś tam i się tak tam w tej czytał sobie, że chciałoby się 1000 razy pozdrowić, bo jest tak daleko od domu. 1000 i 1000 i jeszcze raz więcej razem. A potem przyszło to, że musiałem się rozstać z tym miejscem. Nie ze własnej woli, że lał tu po świecie, jak był młody. A potem przyszedł taki czas, że życie mu nie pozwoliło tu zostać, że teraz taka chęć tu jest, tak wszystko dźwięczy, tak wszystko jest, co by mu się to podobało. I cierpienie mam teraz w sercu. Przedtem nie miał, jak był młody. A potem miał wielkie cierpienie, że to jest moja ostatnia szansa. Czy teraz ma tu zostać, czy nie.
Pozdrawiam cię w moim najpoważniejszym cierpieniu cię, ty mój domu, ty moje miejsce z urodzenia cię pozdrawiam. A ostatnie jest tak. Kiedy umrze w tym Talesgrund, to znaczy w tym moim źródełku, tu w tym moim, jak ja umrę im Talesgrunde, chcę być tu pochowany. I wtedy zaśpiewaj mi w mojej ostatniej godzinie, że Tobie, mojej ojczyzno, Tobie, mój domu, daję ostatnie pozdrowienie i najpierw było, że dich, ciebie, a potem mam tobie już śpiewać, bo ja już teraz jestem w ostatnim oddechu, ale tego zdania nie zmienią, że w ostatniej godzinie, kiedy już słońce zachodzi, to mamy mu śpiewać. To są takie pieśni, one mówią, że ze śpiewem się urodzić, ze śpiewem umierać. To znaczy ten śpiew ma wartość. Bo to tak nie idzie tak dosłownie przetłumaczyć, bo że sing mir zur letzten Stunde. Nie gŏdej płacz mi w ostatniej godzinie, tylko śpiewaj mi w ostatniej godzinie. Bo to chodzi o to, że mamy go w śpiew, a śpiewa się ino tymu, kogo się miało miło, nie? Bo to tam ma wszystko takie trzy dna. To ma takie głębokie trzy dna. Bo jak ktoś powie, no trzeba mu się pomodlić, popłakać, pokropić i zapomnieć, nie?